Tym razem trafiłem na złomowisku sporą partię starej elektroniki. Kupiona za grosze, bo w sumie wszystko kosztowało mnie trzydzieści pięć złotych. Płytki, przekaźniki, styczniki, wyłączniki, sporo tego. Pytanie tylko, co można z tego faktycznie odzyskać i czy warto brać takie rzeczy na wagę. Dziś dowiemy się, co w tym siedzi, no i czy lepiej sprzedać to w całości, czy jednak odzyskiwać na części. To wszystko, co tutaj widzicie, leżało sobie w jednym miejscu, no i było już trochę przywalone innym złomem, ale udało mi się to wyciągnąć i to nawet w takim naprawdę kompletnym, nieuszkodzonym stanie. E, te płytki, ich jest dziesięć, są w obudowach takich dość solidnych i może tylko dlatego nie uległy uszkodzeniu. E, tutaj mam pięć płytek mniejszych z wtykami Eltra. E, tu trzy płytki takie już no, gorszego stanu, chyba od innego urządzenia. No i te widać, że są uszkodzone, ale też są bogate. Są przekaźniki i styczniki, ale te to już wyglądają na nowsze. E, jakiś rozcząstkowany przekaźnik, no i taki wielki wyłącznik. No ale co z tymi płytkami? Bo te płytki no, wyglądają na kompletne, nieuszkodzone, a co na nich ciekawego można znaleźć? No i tak, na początek uzwojenia miedziane, czyli miedź do odzysku. Są też kondensatory tantalowe, jak wiadomo, one też swoje kosztują. Przekaźniki ze sreberkiem, na tej płytce podobne, one są bliźniaczo do siebie podobne. Tutaj dużo tranzystorów U F O ze złoconymi nóżkami. Tutaj też wiele ciekawych rzeczy, są tranzystory, pod spodem jeszcze nie wiem, nie rozkręcałem i prawdopodobnie nie będę ich rozkręcał, bo takie płytki warto sprzedać w całości. No i jeden z moich znajomych odezwał się do mnie, jak widział te płytki na szorcie. No i słuchajcie, idą w całości, sprzedaję je w całości, ponieważ z takiej płytki można odzyskać te drogocenne, można powiedzieć, elementy, jak tranzystory U F O, czy kondensatory tantalowe, czy nawet sreberko, no ale z każdej tej płytki nie będzie tego wiele. No wiadomo, że gramy robią kilogramy, ale jeżeli ktoś jest pasjonatem takiej starej elektroniki, przyda mu się do czegoś, a może nawet wskrzesi jakieś urządzenie na bazie części zamiennych z tych płytek, no to warto to sprzedać w całości. Rozebrać na części zawsze zdążymy, jak to się mówi, no a jednak może uda się coś z tego zrobić. No i tak jak widzicie, te dziesięć płytek e, tych w obudowach kompletnych i te pięć też, w, które wyglądają na kompletne i nieuszkodzone, udało mi się sprzedać za czterysta złotych. Także zobaczcie, bez roboty razy dziesięć, zysk świetny. No i tak jak powiedziałem, że może uda się e, zrobić z tego coś fajnego. E, wiadomo, trzeba mieć do tego zdolności, umiejętności i wiedzę. Ja nie mam, ale przynajmniej e, udało się uratować te płytki w całości i w całości je odsprzedać. Sobie zostawiam natomiast do rozłożenia na czynniki pierwsze i do odzyskania tych szlachetnych metali e, te w gorszym stanie. No, płytki są, widać, porwane, uszkodzone, połamane. No i z nich odzyskam sobie tranzystory U F O, e, jakieś układy scalone, bo są tutaj C E M I, które też w niektórych oznakowaniach bardzo dobrze można sprzedać. Dlatego warto zwracać na to uwagę, warto się doszkalać. Ja cały czas się doszkalam, no i odnajduję coraz więcej ciekawych rzeczy na takich płytkach. Dodatkowo są też przekaźniki. E, tak jak kiedyś Wam pokazywałem, że niektóre przebłyskują na złoto, na żółty taki kolor, więc bardzo możliwe, że są złocone. I jak sobie uzbieram ich kilka, kilkanaście sztuk, no to oczywiście Wam pokażę, jak to dokładnie odzyskać. No i przekaźniki. Przekaźniki nowsze, ale widać, że na nich są bardzo fajne płatki srebrne, dlatego one też pójdą na odzysk. Tutaj też jakiś stycznik w częściach, ale myślę, że też tutaj jakieś fajne styki srebrne mogą być. No i ten duży wyłącznik, naprawdę starusieńki, to jest jakiś olejowy, tak mi się wydaje, przynajmniej konstrukcja na to wskazuje. E, Wiem jedno, że w tych nowszych olejowych wyłącznikach, przełącznikach, no żadnych styków srebrnych nie ma, ale takiego jak ten jeszcze nie miałem i dzisiaj go rozłożę na czynniki pierwsze w poszukiwaniu srebra, a reszta płytek zostanie na później, może się jeszcze trochę uzbiera. No a już widzieliście, jak pozyskuję na przykład transformatory U F O, przepraszam, tranzystory U F O, po prostu odlutowuję. Z tej strony bardzo ładnie, kompletnie wychodzą, e, także te płytki zostają, a ten komplet zaraz pakuję i wysyłam. I niech się coś z tego fajnego tworzy. No dobra, paczucha z płytkami spakowana, zaraz poleci do paczkomatu. Tutaj sobie trochę ogarniam, to wszystko sprzątam i zostawiam na inną okoliczność. A teraz zabiorę się za ten wyłącznik. No i mam nadzieję, że znajdę tam trochę srebra, bo konstrukcja naprawdę leciwa. Roku nie mogę tutaj za bardzo rozczytać, ale przypuszczam, że lata siedemdziesiąte spokojnie. Dobra, rozkręcam go i patrzymy, co ma w środku. No to rozkręcam to pudełko w nadziei, że jakieś srebro w środku będzie. Zaraz zobaczymy. No konstrukcja naprawdę leciwa. I mam nadzieję, że w tych właśnie takich starych czy najstarszych, jeszcze tych metali szlachetnych nie żałowali. Zaraz się to wszystko okaże. Wracając jeszcze do tych płytek, które poleciały właśnie do nowego właściciela. No tak jak powiedziałem, że warto takie, można powiedzieć, perełki dawnej elektroniki polskiej i nie tylko polskiej uratować i oddać w ręce, które coś potrafią z nich zrobić, a przy okazji no trochę na tym zarobić, no bo zarobek rzędu dziesięciu razy, no to chyba całkiem niezły zarobek. Dobra, pokrywa zdjęta. W środku prezentuje się tak, widać tu jakieś, jakieś styki. Zobaczymy, czy to są faktyczne styki. Teraz trzeba zdjąć tę pokrywę środkową. A jest na takich blaszkach zaciskowych. Dobra, jedna zeszła i druga. Powypinać. Dobra, oleju już nie ma. Został tylko pył. No i tak, na pewno widać trochę mosiądzu. Jest cewka. Tu są jakieś, jakieś styki ruchome. No, z tego, z tego punktu, <laughs> no to ja nie widzę tutaj nic, co by się srebrzyło. Dobra, rozkręcam dalej. Jakiś śrubokręt by się przydał, niewielki. Odkręcę to, ten bakielitowy uchwyt. No i zobaczymy, czy będzie tylko mosiądz w środku, ewentualnie trochę miedzi, czy może jakieś srebro wpadnie. Zaraz się okaże. No, wychodź, wychodź. A, tu jeszcze. Gdzieś się jeszcze na, na czymś trzyma. A, na tym. Na tym się trzyma. Solidnie wciśnięte. Tu jest chyba jakaś sprężynka. Zaraz zobaczymy. Dobra, chyba puściło. Dobra, wyszło. To chyba jest aluminium nawet. Zaraz sprawdzę. Tak, to będzie aluminium odlew. Trzeba będzie tylko te stalowe elementy pooddzielać. Dobra, rozkręcam dalej. Przymocowane przewody.
Sprężynki. Dobra. Dolna część wyszła. No i tutaj co to jest? To jest chyba mosiądz. Tak jest, to jest mosiądz. Na górze jest tylko chyba ta blaszka stalowa. Spróbuję ją odgiąć. Tak, blaszka stalowa, a tu reszta jest mosiężna. I tutaj coś, coś przebłyskuje, ale przypuszczam, że to tylko mosiądz delikatnie posrebrzany. Ale zaraz użyjemy. Tak mi się wydaje, że to jest, bo to jest wytłoczony taki, mm, taka górka i tu jest chyba tylko delikatnie posrebrzane, a nawet nie. Ciecz probiercza nie zmieniła koloru, czyli to sam mosiądz, blaszka ta stalowa do, do odczepienia. Gdzie jest magnes? Tu jest. To też jest mosiężne i to jest mosiężne, a blaszka dociskowa stalowa. No dobra, czyli pierwsze małe rozczarowanie. Srebra nie będzie. Tu jeszcze takie małe styki i tu jest ta sama sytuacja. Jest takie wytłoczenie. No i niestety. No trudno. Pozostaje to wszystko porozkręcać. Jeszcze chcę się dobrać do tych większych tutaj styków. Może, może tutaj będzie coś, coś innego. Zobaczymy.
No słuchajcie, aż się sam do siebie uśmiechnąłem. dziesięć minut kręcenia i dostałem kulkę miedzi, garstkę miedzi pobielanej, garsteczkę mosiądzu, kawałek aluminium odlewu i pudełko pełne złomu. Także liczyłem na wiele, dostałem mało, ale to nic. I tak cały ten zakup przecież zwrócił się już z nawiązką i to bardzo dużą, a pozostały jeszcze te przekaźniki, styczniki i płytki. I tutaj przypuszczam, że będzie bogato, no ale to już zobaczycie w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!